Siema, z tej strony Miqqerski i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. I w tym odcinku będziemy grali w Robloxową wersję Granny Chapter drugi. Jeśli odcinek się spodoba, to zostawcie łapkę w górę, a ja właśnie zabieram się za granie. Okej. Okej. No spoko. Okej, jeszcze tipy możemy sobie przeczytać, albo dobra. Moim zdaniem nie. Okej, budzimy się w takim małym domku. O kurde. Ty. Okej. Wyminęliśmy ich jakoś. Dobra, no spoko. Wiem trochę, co się ogarnia w tej gierce. Okej. Bołtki. No spoko. Aha, tutaj po prostu się podchodzi, żeby coś otworzyć. Okej. Dobra, zejdziemy sobie, myślę, że na dół. Tutaj widziałam babcię. O kurde, dziadek. Dobra. Jeśli chcecie. O, możemy helikopterem uciec. Ja dokładnie nie znam tych lokacji. A, dobra. Okej, spoko. Ja jeszcze nie miałam okazji zagrać właśnie w Granny dwójkę. I właśnie do końca nie wiem, gdzie co jest. O, to spoko. O, dobra. Tu jest... O nie! Kraken mnie zabił. O, ja nie wierzę. Dobra.
No spoko. Zagram sobie jeszcze raz. Tutaj mamy łódkę. Dobra, czyli już wiem, żeby nie wchodzić do wody. Okej. Bo może się pojawić kraken. No spoko. Ojejku, gdzie było to wejście? Nie, tutaj go nie było. Tutaj, dobra. Oj, no nie, znowu. Nie zauważyłem tego dziadka. No spoko. Dobra. Gdzie jest ten helikopter? Poczekajcie. Oj. No dobra, dziadek trochę nieogarnięty. Tak widzę. No dobra. Może sobie od niego po prostu uciekniemy. C. Ojejku, dobra. Tutaj się nie da. Możemy to wziąć. Tu jest Granny. <coughs> Dobra. Ogólnie sorry za mój głos, ale jestem trochę właśnie przeziębiony. Te schodki? Okej, dobra. Może użyję właśnie tego do tej łódki. Zobaczymy, czy się uda. O, tutaj. Chyba to już jest porządek. No spoko. Okej, tutaj mamy coś takiego. Padlock key, okej. Do wchodu nie wchodzę. Oj, tutaj wolałbym nie iść. No dobra. Dziadek, nie, najgorzej. Co chwila ginę w tej gierce. Ale spoko.
Dobra, teraz... Gdzie jest ten helikopter? Ja się zastanawiam. Mam nadzieję, że tu nie będzie dziadka. No chodź stąd. Dobra. O, dobra. Okej. Okej. Jejku, tutaj musimy chodzić na kucaka. Bo nie da się chodzić. No spoko. Czy da się tutaj skakać? Nie. Okej, tutaj jest łazienka. Tutaj jest TV. I tak. No spoko. Tutaj się można skryć. Tutaj nic nie ma. Security key. Okej. Lol. Tutaj mamy gasoline. A tu nic nie ma. Dobra. Aha, no spoko. Tu nic nie ma, tu se zejdziemy. Tak. O! Helikopterki. Lecz gdzie ja mam go znaleźć? No, nie wiem. O, bołtki. Ale już nie ma czasu. No 0 sekund. Dobra. Kolejna runda.
Ja się tu rozglądam za itemami, ale chyba ich nie ma. Ty. Dziadek pewnie ma jakiś klucz. Spoko, mamy 15 minut na przejście tej mapy. Aha. Ty, tu jest dziadek. A tu nie wiem co. Dobra, tutaj boat key, okej. Skoro mamy klucz do łódki, to może sobie do niej zejdziemy. Aha. No spoko, tutaj padlock key. Dobra, dziadka wykiwaliśmy. To tutaj mamy glass fuse. W łazience chyba nic nie ma. O! To jest ten. A piece of picture. Czy to? Tu możemy puścić? Nie wiem. Od drugiej strony to trzeba otworzyć. Tu jest Granny. Tu nic nie ma. Właśnie ciekawe. O! Handwheel. O! Mięso. O! Duct tape, okej. No nie, no Granny. Kurczaki. Dobra, spróbujemy jeszcze dwa razy. Jeśli się nie uda, to skończymy odcinek, a jeśli się uda, no to spoko. Tu nic nie ma. O! Aha, to jest klucz do łodzi, okej.
A, dobra, to możemy zamknąć. Ty, dobra. Tutaj mamy kierownicę. Boat do łodzi, ok. Schodzimy i pójdziemy sobie tutaj. I tutaj chyba... Dobra, chyba to już jest poziom. Jeszcze musimy właśnie... A chwilka. No spoko. Gasolinę trzeba. Okej. Ja chyba wiem, gdzie się znajduje gasoline. Więc po prostu sobie po niego pójdziemy. Tutaj mamy jakiegoś duct tape'a. Ojejku. Granny. Idź sobie. Crowbara tu trzeba. Aha. Okej, no spoko. Security key. Gdzieś tu były takie... Ty. Safe key. A to? Door handle. Gdzieś tu były takie drzwi. O, gasoline. Dobra. I czy my już możemy uciec łodzią? To jest pytanie. O, Granny. Zobaczymy. I boat key. Czy czegoś jeszcze potrzebujemy? Nie wiem. No trudno. Oj, dziadek tutaj jest.
Dobra, ale ja... Duct tape. O! Okej. Cutting pliers. No spoko. Tutaj mamy piece of picture. Security key. Nie mogę go znaleźć, nie wiem czemu. Ja bym jeszcze wyszedł na to coś. No spoko. O! Wrench. Okej. Nie możemy przejść tam, więc no trudno. To jest ten, dobra, ja to mam. To jest boat key. Ja nie wiem, co ja mam z tym zrobić. Chwilka. A ja mam to. No nie wiem, o co w tym chodzi. To jest Granny. A tutaj są wenty. Dziwne. A właśnie, czy ja tymi wentami mogę przeciąć to? Chyba nie. No raczej na stówę nie. O! Tutaj chyba coś mogę zrobić. Czy nie? Albo może ktoś już zrobił. No nie wiem.
Zobaczymy jeszcze na dole. Tu jest dziadek. Dziadek ma klucz. Ale go musimy zabrać, gdy on śpi. A on w ogóle nie chce zasnąć. Aha, no spoko. O, chwilka. Jest klucz. Tak, dobra. Mamy security key. Dobra, czyli wystarczyło tylko uśpić dziadka. Tylko gdzie jest teraz ten klucz? On jest tu. Ha. Ty. A właśnie, to czy to nie. O! Patrzcie, tutaj jest więcej pomieszczeń. I tutaj jest amunicja. Chwilka. No nie wiem. Dobra, zobaczmy jeszcze, co tu jest. Coś tutaj brakuje. Tylko co? Nie wiem. O! Special key. Okej. Aha, no spoko. <sighs> Tylko o co z tym chodzi? Tego nie wiem. Tutaj grani się. Tu jest safe key. Ty, chwila, bo jeszcze to sobie wezmę. Bo w sejfie... Bo safe był taki koło łódki. Więc zejdziemy sobie tutaj. Nie, no tutaj... Nie, dobra.
Zobaczmy, czy coś tutaj może być. Aha, dobra, tutaj po prostu jest takie miejsce, okej. Co to było? Lol. Oj, dziadek. Dobra, ja może się jakoś... Nie? No, niestety. Dobra, mam nadzieję, że się odcinek spodobał. Jeśli chcecie więcej Granny, na przykład jeśli chcecie Granny Chapter 1, która jest o tutaj, to zostawcie pod tym filmem 4 łapki w górę. A ja się z wami żegnam i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!